Witam na działce. Tym razem z działki u rodziców, ponieważ wpadł mi taki pomysł do głowy, żeby coś zrobić ze starymi borówkami, które tutaj rosną. Te z przodu borówki, co widzicie, to są borówki, które mają około trzydziestu lat. Borówki, jak widać, zaniedbane. Tutaj na tej działce nikt nie mieszka już ponad dwadzieścia lat. No i widać, co z tych borówek zostało. Niestety nie mają za bardzo przyrostów. Jest to zarośnięte, nie było przycinane, nic z tym nie było robione. Trochę tych krzaków tutaj jest. I chciałem po prostu o to zadbać i zobaczyć, czy jeszcze z takiej starej borówki coś uda się wycisnąć. Czy jak się o taką borówkę jeszcze zadba, to będą jakieś plony. No na razie mamy jesień i e, w tym momencie e, nic nie będę robił, e, ale chciałem e, z wiosny coś przy tych borówkach zrobić. Przede wszystkim no, chciałem je przyciąć odpowiednio, żeby tutaj dopuścić trochę światła, powycinać te stare pędy, coś z podłożem też zrobić, dosypać torfu kwaśnego, odchwaścić to, wyłożyć może jakąś agrowłókniną, dać jakąś ściółkę. Oczywiście też jakiś nawóz. No i sprawdzić, tak nawet z czystej ciekawości, bo no niestety te borówki nie plonują. Ja tutaj przyjeżdżam do rodziców średnio raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Tak więc byłem w tym roku i przychodziłem tutaj parę razy, żeby zobaczyć właśnie, czy można by było trochę tych borówek zjeść, ale niestety tych borówek po prostu nie ma. No generalnie tutaj też jest całość to zarośnięta, więc czasami te chaszcze są większe niż te borówki. I same te chwasty, które są wokoło, zagłuszają te borówki. No teraz to ładnie wygląda, bo jest wszystko wycięte i borówki widać, ale czasem jest tak, że tych borówek po prostu nie widać. Więc chciałem o te borówki zadbać.
i zobaczyć, czy przyniesie to jakiś efekt. Tak nawet eksperymentalnie zobaczyć, czy stara trzydziestoletnia borówka jeszcze da radę i coś z niej będzie. Więc no, z wiosny planuję właśnie ją przyciąć, zrobić tutaj porządek z podłożem, dosypać torfu kwaśnego, rozłożyć tutaj wokoło agro, agrowłókninę, na to dać ściółkę. No i potem systematycznie, jak tutaj będę, no to właśnie ponawozić ją. No sporo trochę pracy trzeba włożyć, ale może to da jakiś efekt i nawet sam jak przyjadę, to będzie można jakieś borówki sobie zjeść, pozbierać, czy nawet rodzice będą mogli sobie przyjść i zebrać borówki dla siebie. Zobaczymy, ruszymy z projektem na wiosnę. Tak więc na pewno na wiosnę będzie filmik. Jak będę tutaj działał, to podzielę się z Wami jeszcze dokładnie, co robię, jak przycinam i zobaczymy po sezonie, jak to wyjdzie. Czy włożona praca po prostu da efekt. Na razie to tyle.